Witajcie w następnej Ale degustacji. Tym razem piwo z Aldi, uwarzone przez Williams Bros, szkocki browar, Magma Hazy IPA, 5,4% alkoholu. I ta Hazy IPA była fermentowana na ciepło z drożdżami Kveik, żeby stworzyć <clears throat> duże, funkowe smaki kiwi, cytryny i pomarańczy. I do tego dodali <clears throat> mieszankę naprawdę pachnących amerykańskich chmieli, żeby dostarczyć goryczkę i owocowy twist. <clears throat> Brzmi bardzo fajnie. Jeszcze na Quake'u zrobione. Okej. Bardzo jasne słomkowe, zamglone, z małą białą pianą. Aromat <clears throat> cytrusowy, bym powiedział. Najbardziej wybija się cytryna, taki cytrusowy zest. Cytryna, może odrobinę pomarańczy. No ale kiwi? Jakoś nie bardzo czuję kiwi. Może w smaku. Spróbujmy. Lekkie ciało. <clears throat> Fajne, takie aksamitne. Co oni tu mają w składzie? Zawiera jęczmień, owies i pszenicę. Tak, zdecydowanie owies wygładził <clears throat> całość tego ciała. Jest właśnie takie delikatne, aksamitne, ale bardzo lekkie. Jak na 5,4 naprawdę bardzo lekkie ciało. Całość ma taki bardzo sesyjny wydźwięk. No i jest raczej takie jednowymiarowe. Dużo cytrynowego zestu. Może trochę takiego soczystej cytryny też, ale pomarańcza?
Ja wiem, może w bardzo, bardzo odległej perspektywie gdzieś z tyłu może troszkę pomarańczy jest. Ale kiwi? Chyba że takie troszkę niedojrzałe, takie kwaśne jak jest. <clears throat> To może ta kwaskowość tutaj może jest od kiwi, ale smaku nie czuć. Smaku nie czuć, zdecydowanie. Goryczka bardzo leciutka, zestowa, gdzieś tam jakieś takie albedo i to wszystko. Także to się fajnie pije. Fajne takie cytrynowe, zestowe piwo. Zdecydowanie fajne na letnie upały, albo na grilla, albo coś. No, to nie będzie przeszkadzało. No ale no, to trochę przesadzili z tym kiwi. No przynajmniej ja nie czuję kiwi. Jeżeli mieliście okazję pić to piwo i wyczuliście kiwi, oczywiście napiszcie w komentarzu. No, wydaje mi się, że to może być sprawa, że tak powiem, osobnicza. <laughs> Kto ma inne może wyczucie smaków, inne podniebienie. Nie wiem, możliwe. Ja akurat kiwi nie czuję tutaj w tym piwie. Ogólnie jest fajne, odświeżające. Bardzo fajnie się je pije. Takie delikatne, cytrynowe. No i tyle, tak? Jeśli chodzi o cenę, no tak z połowę tego, co zapłacilibyście w Tesco za porównywalną puszkę. Czyli zamiast 3, 1,5 funta. Coś w tym stylu. Już nie pamiętam dokładnie, ile zapłaciłem, ale w tych granicach. No z jednej strony może nieco rozczarowywać, ale z drugiej strony fajne, cytrusowe i odświeżające. No i nie zapłaciliśmy za zbyt dużo, prawda? Jak na angielskie warunki oczywiście. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podoba. No i w miarę podoba mi się to piwo. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc mój kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie tego filmu. Wasze zdrowie. Cheers.